Łękawka. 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 Łękawka.
Łękawka to malownicza miejscowość położona w północnej części Pogórza Ciężkowickiego. Terytorialnie należy do gminy Tarnów. Łękawka położona jest między trzema wzgórzami: Słoną Górą, Trzemesną Górką oraz Górą Świętego Marcina. O wsi Łękawka pisano już w drugiej połowie czternastego wieku. Szkoła w Łękawce istniała na przełomie tysiąc osiemset osiemdziesiątego siódmego do tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego roku. Była jednak zależna od szkoły w Porębie Radlnej. Jako samodzielna placówka zaczęła funkcjonować od tysiąc dziewięćset trzeciego roku.
Szkoła podstawowa w Łękawce w bieżącym roku szkolnym liczy sześćdziesięciu czterech uczniów. Są to klasy od jeden do sześciu i mamy tutaj klasy łączone. Jest to klasa druga i trzecia i klasa czwarta i piąta. Jest też oddział przedszkolny, który w bieżącym roku szkolnym jest bardzo liczny i liczy aż dwudziestu dwóch uczniów. Wokół szkoły mamy od niedawna plac zabaw, mamy piękne boisko szkolne i bieżnie, gdzie dzieci mogą bezpiecznie się bawić i wypoczywać w czasie przerw i na zajęciach wychowania fizycznego. Udostępniliśmy boisko szkolne i bardzo dużo dzieci po zajęciach w innych szkołach z gimnazjów mogą tutaj przyjeżdżać i grać na boisku szkolnym. Codziennie jest tutaj bardzo liczna grupa chłopców, którzy z tego boiska korzystają. Co roku w naszej szkole organizowany jest plener rzeźbiarski, gdzie przyjeżdżają panowie z całej Polski, którzy wykonują rzeźby na terenie naszej szkoły, tutaj na boisku. My udostępniamy im salę, gdzie mogą spać, przygotowywujemy posiłki, a oni w zamian piękne rzeźby nam tutaj wykonują, które ozdabiają całą gminę Tarnów.
Szkoła Podstawowa w Łękawce co roku jest również jednym z organizatorów festynu, który odbywa się tradycyjnie w miejscowości na pożegnanie lata.
Tutaj jestem bardzo zaskoczona, zdziwiona i bardzo pozytywnie mogę się do tego odnieść, ponieważ w tym roku podczas organizacji tego festynu mamy tak dużo nagród, rodzice tak chętnie wykonują samodzielnie, są nagrody wykonane przez rodziców, są stoliki, są kwietniki z opon, to wszystko praca rodziców. Naprawdę To, co oni robią dla szkoły, możemy się tym poszczycić.
Uczniowie z Łękawki są prawdziwymi fanami swojej szkoły.
W szkole mamy fajnych koleżanek i kolegów.
Mamy super boisko i podoba mi się plac zabaw.
Mamy tu szkolną drużynę i lubimy grać w piłkę nożną.
Tak, podoba nam się, mi się moja szkoła i mamy, mamy plac zabaw, no i boisko. Lubimy y, z klasą grać y, w, y, w, pi- w piłkę nożną i, i mamy strasznie fajną panią. <laughs> Mamy strasznie y, fajne w klasie, strasznie fajnych kolegów i koleżanki. Podoba mi się boisko i jak gramy w piłkę nożną, w siatkę.
Można przyjść, pograć w piłkę, jak się ktoś, jak ktoś przyniesie. No i bardzo fajnie jest.
W Łękawce i okolicach niespokojnie było w okresie pierwszej wojny światowej. Toczyły się tu walki pomiędzy armią rosyjską i austro-węgierską. Natomiast podczas drugiej wojny światowej w wąwozach Łękawki Niemcy dokonali egzekucji sześćdziesięciu ośmiu Polaków należących do inteligencji. Od tych czasów w Łękawce wiele się zmieniło. Miejscowość zyskała między innymi własny kościół. Utworzona została tu parafia pod wezwaniem Matki Boskiej Częstochowskiej. Kamień węgielny pod budowę kościoła został poświęcony w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku przez papieża Jana Pawła drugiego.
Kościół dwunawowy budowany był w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Dziewięć lat. Na taką małą miejscowość to jest bardzo wielki wysiłek. Wszyscy mieszkańcy chodzili do pracy za darmo. Nawet kobiety wynosiły na wieżę kościoła jedzenie. Wszyscy byli zaangażowani. Największą taką pracę wykonał tutaj Leon Wzorek. Chodził od domu do domu i prosił do pracy. Ludzie przychodzili. Taką inną postacią, która tutaj się zaznaczyła przy tej budowie, to był Franciszek Kozioł, to dawny sołtys. Też bardzo dużo tutaj wniósł swojego zaangażowania i dużą też rolę odegrał sołtys Marek Nowak. Ludzie cieszą się, jak się coś robi koło kościoła. Otoczenie kościoła, otoczenie plebanii, to wszystko ludzi przyciąga, bo jest piękne. Najbardziej taką grupą najlepszą to jest, są ministranci, lektorzy. To jest takie zadziwiające, że nieraz w kościele jest ludzi tam paru, a lektorów pięciu i ministrantów dziesięciu. Także nieraz więcej ludzi tych służb liturgicznej jest niż ludzi w kościele. Jest taka to żywa młodzież. Jeżeli ktoś tu powie, że chłopcy są źli, to skłamie, bo u mnie akurat są bardzo fajni.
W Łękawce na przestrzeni lat wiele się zmieniło. Jak wiele, opowiada nam o tym jedna z mieszkanek miejscowości.
Mieszkam w Łękawce od urodzenia. Dawniej, ja za moich młodych lat, to nie było nic. Dróg, nie było szkoły, nie było kościoła.
Nie było światła jeszcze. Gdzie tam o wodociągach czy o gazie, to nie było mowy. A teraz to już to, to, to wszystko jest. Kościół pięknie wybudowany, drogi piękne są. No i, i, i no ja wiem, wszystko, i woda, i wszystko, no, no ludzie mogą żyć jak w niebie.
Sołtys Łękawki sprawuje swoją funkcję już ponad trzydzieści lat. Co w tym czasie udało się zrobić w miejscowości? Na to pytanie odpowiada nam w samym centrum wsi, które powstało całkiem niedawno.
Gdy nastałem tak sprzed trzydziestu lat, dopiero zaczęliśmy tę Łękawkę tak rozwijać po prostu. Zaczęliśmy rozwijać. Pierwszy to był autobus, staraliśmy się o autobus, który chodził przez Łękawice, przez Skrzyszów. Później robiliśmy y, gazyfikację. Jak my skończyli gazyfikację, zaczęliśmy robić telefonizację i budowę szkoły w międzyczasie i budowę kościoła w międzyczasie. To wszystko trwało w jednym czasie. Gdyśmy zakończyli już tę budowlę, przystąpiliśmy do zwodociąg- zwodociągowania wsi. Także teraz każdy mieszkaniec prawie ma wodę miejską.
Gospodarz Łękawki uzyskał drugie miejsce w małopolskim konkursie na najlepszego sołtysa.
Prężnie działałem może kilkanaście lat temu, a teraz to już tak bardziej jest wszystko na spokojnie. Ale miejscowość się rozwija niesamowicie, ponieważ domy rosną jak grzyby w lesie, jak się to mówi, po deszczu. Pytają tutaj ludzie o działki, pytają po prostu ludzie o, o parcele jeszcze budowlane, o takie normalne rolne pola, o wszystko. W tym roku został wygrany już przetarg na kanalizację i na chodniki w kierunku drogi powiatowej, na, jak na szkołę, w kierunku Łękawicy.
Oprócz działalności na rzecz Łękawki i jej mieszkańców, sołtys pielęgnuje swoje niecodzienne hobby.
Hobby moje to są konie, jak tu Państwo widzicie. Chowam sobie koniki od dziecka. Gdy byłem małym chłopcem, to już latałem za sąsiadami, żeby mnie wozili. Później, gdy już podrosłem, tato mi kupił konia. Z tego jednego już po prostu jest koników więcej, bo były klacze, źrebaki, ale to wszystko już minęło, teraz znowu jest następne pokolenie. Ta klacz, którą trzymam, ja ją przywiozłem z nadmorza. Dała mi już ona sześć źrebaków i w morzu, jak zajechałem, to ona po prostu przy morzu wodę piła. Także jest bardzo grzeczna klacz, z której jestem zadowolony.
W Łękawce tradycyjnie odbywa się gminny festyn na zakończenie lata. Przy tej okazji udało nam się porozmawiać z mieszkańcami wsi, którzy mieszkają tu od wielu, wielu lat i z tego faktu są bardzo zadowoleni.
Jak długo pan mieszka w Łękawce?
Od urodzenia, sześćdziesiąt jeden.
No i proszę powiedzieć, czy w tym czasie dużo się zmieniło w Łękawce? Jak się tutaj teraz mieszka?
Bardzo dużo. W porównaniu do poprzednich lat, no to jest kolosalna zmiana na dobre. Spokój, powietrze jest czyste, połączenie teraz jest, bo są autobusy, Nawet niewykorzystane, bo wszyscy dojeżdżają swoimi pojazdami, nie tak jak dawniej.
Piękna szkoła, piękny kościół mamy. Dużo jest, ja wiem, wspaniałych ludzi, którzy po prostu są bardzo towarzyscy. Można porozmawiać, można wyjść, można wyjść do lasu, można na świeże powietrze, można się przejść. Po prostu jest fajnie, no, nie ma dużego zbyt ruchu samochodowego. Przyjemnie się mieszka.
Piękny krajobraz, szkołę mamy piękną, kościół, przystanek piękny.
Jest szkoła, kościół, no, no wszystko, no wszystko.
A ludzie?
Też są fajni.
Od urodzenia mieszkam w Łękawce. Jako dziecko wychowałem się w Łękawce. Mój tata się wychował, moja babcia i mój pradziadek też z Łękawki. Także nie wyobrażałem sobie innego miejsca, aby mieszkać gdzieś indziej jak tylko tutaj. Mieszkamy wspólnie z rodzicami, wspólnie z dziadkami, bo już mam dwójkę dzieci, więc ten klimat Łękawki bardzo nam jest przyjazny. Łękawka to miejscowość, która się rozwija, ciągle przybywa nowych mieszkańców. Tutaj z Tarnowa też przyjeżdżają, osiedlają się ludzie, którzy chcą odetchnąć świeżym powietrzem. Tutaj można zobaczyć jeszcze krówkę, jeszcze można zobaczyć koniki. To jest miejscowość, która jest piętnaście minut od centrum miasta, ale została i jest jeszcze wiejską miejscowością gminy Tarnów.
Łękawka to kolejna miejscowość gminy Tarnów, którą zwiedzaliśmy z kamerą programu Poznaj Swoje. Warto tu przyjechać i na chwilę odpocząć, rozkoszując się spokojem oraz malowniczym położeniem tej miejscowości.